Are you ready for this? Are you ready? Are you ready for this? Are you ready? Are you ready for this? Come on.
Hej, hello, to Sandra 2901, przychodzę do was z kolejnym filmikiem. Tu akurat kończymy nasze ostatnie ubijanie wodników i syren, które nam się przy okazji wplątują pod nogi. Wiadomo, trzeba skończyć, trzeba upolować ich 20 i 10. Mamy radę, szybko to pójdzie, trochę tutaj przyspieszymy tempo, no żeby to szybciej poszło. Wiadomo, zadania na ubijanie nieraz są dłuższe, a na dropienie jeszcze dłuższe. Dobra. Musimy udać się do portu. Wiadomo, zbieramy te rybki. To są akurat do kolegi, co chce skażone rybki. Lecimy, lecimy, lecimy do naszego poszukiwacza przygód, który nam się zgubił. Znaczy, teraz my się zgubiliśmy, chyba mieliśmy lecieć tam w drugą stronę. No jeden, tak, syreny, wodniki nas nie atakują, ale za to skorpiony już tak. Niestety one chcą nas pożreć. Trzeba przed nimi uciekać. I znaleźliśmy naszego kolegę, który się chowa w namiocie. Orus, poszukiwacz przygód. Spoko, oczywiście musi swojego kompana do pilnowania mieć. I Rusa. Spoko, fajnie się urządzili ci poszukiwacze przygód. Normalnie szok. Płachta, trochę liny. Super namiot. Normalnie skocy lepszy budowałam w dzieciństwie. Hech. Jesteś poszukiwaczem skarbów handla kalmaru. Och, ty jesteś orkiem. Nie jesteś orkiem. No nie jestem, no. Nie spotkam tutaj człowieka. Znalazłam go. Strażnik portowy Tom prosił, aby was poszukać. Rozumiem, jestem bardzo szczęśliwy, że się martwił i cię wysłał. Jak się tu w ogóle znalazłeś? Z bratem Irusem. Aha, to jest jego brat. Znalazłem w Nosweiler starą mapę do skarbów. Super. Droga morska, która do niej prowadzi. Dlatego żeglowaliśmy, na chybił trafił. No i tak się kończy. Po kilku miesiącach na morzu nadeszła gwałtowna burza i nasz statek się rozbił. Gdy przyszedłem do siebie... <laughs> Zgadza się to już tam, że nasz statek się wrócił do góry dnem i byliśmy jedynymi ocalonymi. I opowiedział nam o tej wyspie. Perkichan zaproponował nam powrót do Nosweiles, ale nie mogliśmy tego zrobić. No tak, wstyd oczywiście.
No i co, znaleźliście go? No jasne, nie znaleźli skarbu, a jak żeby inaczej. Inaczej by nas tu nie wysłali. O, nie mam nic przy sobie, no nie mam, no. Takie, no oczywiście, przysługę, tak. Mam przynieść im żarcie. <laughs> Dowciepnij się. Rozumiem, zobaczę, co da się zrobić. No tak, zobaczymy, co da się zrobić. Zbierz skradzione ryby i zanieś je głodnym poszukiwaczom skarbów, Orusowi i Irusowi. No naprawdę się dobrali. Orus i Irus. Szok. Dobra, zadanie. Idziemy po ryby. Skradziona ryba. Ach, tu orkom trzeba ryby przynosić, tu tym zaginionym, biednym poszukiwaczom przygód. No cóż, wyzysk, wyzysk, wyzysk po prostu. Dobra. Lecimy na spota małych, biednych, słodkich wodników. Polować na to, żeby oddali nam rybki skradzione. Tu mamy akurat fajny spocik na początku, już przy samym wyjściu. Jest ich dość sporo pod jednym tym, to będzie łatwo dropnąć, tak sądzę. No już poleciała nam skradziona ryba. Wiadomo, robienie zadań w dwóch jest przyjemniejsze niż samemu. Skradziona ryba, przedmiot zadania. Oczywiście ma pisać przedmiot zadania, bo inaczej nie będzie zaliczać. Ach, na stale. Dobra. Lecimy, tam jest drugi spot. Taki zbitych w kupie wodników. Chciałam pomóc to ubić. Aktualnie wiadomo, jak wydry nie mamy, to oramy jak możemy. <laughs> O, fajnie, kwiatki nam tu ładnie lecą. Dużo tych kwiatów. No ja mam jeszcze. Znaczy, mi niepotrzebny, bardziej jemu się przyda niż mi kwiatek. Dobra. Tu mamy tego trzeciego jakby spota wodników. No, przewińmy te tropienie. To jest upierdliwe. Wiadomo, tropienie jak dropienie. Idzie bardzo wolno. Już lepsze jest ubijanie. No oczywiście trzeba uważać, żeby syren se nie zlurać, bo atakują tak falowo i to nie jest przyjemne, jak tak wszystko cię zaczyna bić, a jesteś słabym, biednym, małym magiem. Tak i się umiera jak mój Cliff. No ale wiadomo, exp, exp, exp.
Dobra. Jeszcze jedna rybka. Rybka, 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 rybka. Gdzie jesteś? Mamy głodnych poszukiwaczy przygód do wykarmienia. Rybko, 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 poleć. Raz, raz, raz. Uhu, jest rybka. Oj, kwiatek dźwięku. Uhu. Jest się co cieszyć. To wystarczy, zaniosę teraz te ryby do Irusa. No to lecimy znowu na tamtą plażę. Dawaj, tygrys. I patataj, patataj, patataj. Tygrysem przez świat. Taką serię bym musiał utworzyć. Dobra. Cześć, Orus. Mamy ryby dla was. Elo, elo. Zadanie ukończone. List do przyjaciela. Co tu mamy? List do poszukiwaczy skarbów Orusa do strażnika portowego Toma. Żeby się martwił. Masz, przyniosłem ci parę ryb. Och, stokrotne dzięki, nie jestem zbyt dobrym kucharzem, dlatego dam je mojemu bratu. I napisałem też list do Toma. Proszę, mógłbyś go... Jasne, wyzysk. Dobra, damy go Perkichanowi. Szybciej było, jakbyśmy my popłynęli. No, na 90 sekund statku to nic strasznego. Czy 90 sekund w tą, 90 w tamtą. Tu są bardzo szybkie, ekspresowe statki. Powinny być jakiś orkowy szybki statek, powinno to się nazywać. Oczywiście nazwa bardzo bardzo mądra, wymyślna, kreatywna. <laughs> Dobra, hop, hop. Co jest na pojeździe? Nie mogę tam wskoczyć. Ech, zaklinowałam się. Dobra. Cześć. Cześć, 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 Perkichan. O, dostaniemy znowu AW Expa i Expa normalnego. Świetna robota, zdradzę ci jeszcze jedną rzecz. Ze względu na potwory niełatwo jest wejść do naszej wioski. Super, znowu będzie jakiś wyzysk. W tym razie, jak się tam dostać? Teraz ci powiedz, aby móc zwalczać potwory, strażnicy potrzebują mięsa. Wódz uwielbia słodkie jabłka. Słodkie jabłka co takiego? Och, nie znasz ich, biedaczysko. Koniecznie musisz ich spróbować. Ich miąższ jest słodki, a jednocześnie kwaśny. Są nieopisanie pyszne. Znajdziesz jabłka w lesie. A mięso sowo-niedźwiedzi? Też byłoby dobre. Sowo-niedźwiedzie. Brzmi ciekawie. Dziękuję bardzo. No, wiadomo, trzeba dziękować. Podziękować, podziękować. Aha. Dowodza Wielki Tofel. Spoko. Wielki Tofel. Per Wielki Tofel. Brzmi jak nazwa jakichś ciastek. Wielkie tofle.
Dobra. Dobra, dobra. Sowo niedźwiedzie i słodkie jabłka. O, obstawiam, że będzie coś niefajnego pod tytułem wydrop i wykręć. Już jak kiedyś, no ale to w końcu jest no dobra. No, gra z nas zmusza, od razu mamy... Dobra, jeszcze list oddamy jemu. Perkichanie, wyświadczysz mi przysługę? Myślę, że tak. Co to za list? No masz płynąć w pław morza. To jest list do jednego z poszukiwaczy skarbu mego przyjaciela. Tyle, że nie dzisiaj, mam strasznie dużo do zrobienia, znajdę trochę czasu. Ciekawe, czego dostarczy. O, dostaliśmy jakiś obsydian. Pewnie nic wartego, ani potrzebnego. A, to z mobów też dropi w sumie. Dary dla wioski, dobra. Gra chce... Dobra, dary dla wioski, czyli gra nas zmusza. Dobra, idziemy pierw upolować mięso sowo niedźwiedzi. O Boże, jakie fajne, fajne ptaszki, pikanie. Dobra, idziemy. Dobra. Ale fajnie te drzewa wyglądają. Taka odmiana, jakaś taka egzotyczna wyspa. Pikania. I słodkie. O Boże, ziemniaczany goblin. O ja nie mogę. Aha, plagę można zadać. Nie fajnie, nie fajnie, dobra. Skorpion, czerwonooki skorpion. Ciekawe, ciekawe te stwory się tu robią. Dobra. <laughs> Haha, no mówiłam, będzie kręcenie. Ja na przykład z krzewy ze słodkimi jabłkami. Dobra. Aha, dobra. Czyli pikanie nas nie atakują, ale już kartofle tak, okej. Ziemniaczane gobliny. Prkowe gobliny. Tak, jakkolwiek to się zwie. Dobra. Dobra, dobra. Lećmy, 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 lećmy. Sowo niedźwiedzie. Boże, jak to fajnie wygląda. Tak, taka sowa, ale niedźwiedź. <laughs> Okej, dobra, skorpiony też się lurają, więc trzeba jakoś sobie poradzić. No, oczywiście. Kartofle, skorpion i sowo niedźwiedź. Ciekawa kompozycja smakowa. Dobra. Aha, mięso z sowo niedźwiedzia. Tak to wygląda. Taki kawałeczek mięcha, grubego mięcha. Dobra. No to ubijamy sowo niedźwiedzia. Trochę duże, duże bydlaki, tak powiem. No minus, że atakujesz tu jednego sowa niedźwiedzia, a wszystko dookoła cię też jeszcze atakuje. Ale w miarę szybko widzę dropi, więc będzie spoko.
Ogólnie fajnie jest wrócić znowu do zadań. O, pióra pikani. Tak do zadań typu dropnij, wykręć coś, co nie? To takie miłe. Powrót do korzeni, że tak powiem. Kto przechodził grę dla fabuły, ten wie. <laughs> Jo, jo, raperstwo. Dobra. O, fajnie już trzecie. Trzecie mięsko nam dropło. Jeszcze parę i będzie dobrze. Trochę przyspieszymy to, bo to za długo trwa. Mięcha z sowo niedźwiedzi. I mamy teraz, zbierz teraz słodkie jabłka. Dobra. No to będziemy kręcić <laughs> 10 jabłek. Już widzę, to będzie trwało bardzo długo. Ach, oczywiście próba nie uda się, jakże gdyby to za pierwszym razem mogło się udać, co nie? Za 15 sekund, super. No niestety tu będzie ten minus, z tego co widzę, że nie ma fajnego spota z boku, gdzie by nas potwory nie atakowały. Więc będzie exp plus próba dropienia jabłek. Pięknie po prostu. No ale exp to exp, jak to mówią. Nieważne jak, nieważne gdzie, exp to exp. Pozdrawiam expiących na grochach. <laughs> Wiedzą, o co chodzi. Dobra. Próba się nie udała. No a jak pod rząd próbujemy na jednym krzaku, to nam wybija. Spróbuj za 14, dobra. To znaleźliśmy już jest dwa krzaki, trzeba ostatnie jabłko dropnąć, bo to trochę to za długo trwało. To powinno wystarczyć. Teraz pójdę do wioski orków. Idziemy zwiedzać wioskę, idziemy zwiedzać wioskę. Tak, w końcu! Pokaż Taritusowi w wiosce Olorun. Mięso sowo niedźwiedzia. Dobra, wioska Olorun. Olorun. <laughs> Wioska orków prościej. Będziemy się męczyć. Dobra. No zluraliśmy, to trzeba to ubić. Żeby w spokoju porozmawiać. Trochę bicia, trochę bicia nie zaszkodzi. Exp to exp, co nie? No, won ziemniaków. W ogóle one dziwnie wyglądają. Te ziemniaki tak lewicują w powietrzu. Dobra. Taritus. Cześć Taritus. Test świeżości. Uuu, test na świeżaki.
Stój, wyglądasz dziwnie, na pewno nie jesteś orkiem. Kim jesteś? No nie jestem orkiem. Jestem pięknym magiem. Cześć, jestem poszukiwaczem przygód z zachodu. Przybywam tutaj z progą. <laughs> Co takiego? Progą? Tym rybakiem? A nie z progiem? Tak, dokładnie tym. Dlatego miałbym ci wierzyć. Mój wódz zabronił przypuszczać nieznajomych przez tę bramę. Rozmawiać z wodzem nie możesz. Ale mam żarcie, więc mnie przepuścisz. Albo je zjem. <laughs> Hehe. Czekaj, dobrze, pozwolę ci wejść. Masz moje zezwolenie, jeśli będziesz zachowywać się dziwnie, dorwę cię. Spoko. Rozumiem, będę zachowywać się jak trzeba. Idziemy do Tofla. Ta, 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 ta. Pa, pa. Uuu. Uuu. Ale pięknie. Widzę, znaleźliśmy spot. Mamy piękny spot chyba do afkania. Wysokich leveli. Mam tu supermarket, sklep, kuźnię, menadżer rodziny. Wszystko orkowe. O, tatuażysta. Tego jeszcze nie grali. <laughs> Dobra. Widać, że to jest typowy spawn koksów. Tulio. Ale fajne chaty mają w ogóle tutaj. O, jakieś biedne orki ranne. Tak zawojowały, że aż zostały zranione. Nie no, spoko ta mapka wygląda. Dość przestronna. Fajne. Fajne miejsce na awka. Jakby nie patrzeć. Dobra, idziemy pogadać z wodzem. Co on tam od nas chce? Wielki tofel. Tofel, kartofel. Właśnie, to może od tego się to wzięło. Tam są kartofle, a to jest tofel. O, ciekawe. Dobra, znowu mamy expa i expa. Witaj, nieznajomy. Taritus zdążył mi już o tobie powiedzieć. Szybko to przyszło. Doceniam tą gościnność, wielki Tofelu. Przybywam z zachodu z Nodwille. Sproga sprowadził mnie tutaj, aby wam pomóc. Rozumiem, a zastanawiam się, czy naprawdę potrafisz nam pomóc. Wyglądasz na kogoś słabszego od moich wojowniczek. Nieprawda? Jestem bardzo silna. Oj, nie martw się, moja siła jest większa niż się wydaje. Dokładnie. Haha, masz tupet, to mi się podoba. Złożę ci propozycję, zamieniam się w słuch. Moi orkowie pokonać próg dorosłości, możemy przejść egzamin. Super, egzamin. Cieszę się. O, ładnie swoją dzielność. Haha! Egzamin bojowy dla orków, dla maga. Tak. Dobra, w grupie siła pokażę im, jak się to robi. Jak się to robi. Dobra. To będzie na tyle w tym filmiku. Dzięki wielkie. I do zobaczenia w następnej części. Będziemy przechodzić bojowy egzamin dla orków. Magiem.